Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światła, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Chcesz rozpalisz i rozognisz, serca wzniesiesz na wysokość. W ciemność rzucisz blask pochodni i rozproszysz grzechu wrogi. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Naszą nicość odbudujesz, najpiękniejsze znów struktury. Tchnieniem swoim świat przesnujesz, w szeleszczących modlitw sznury. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Zmyłką krętny kształt wywodzisz i z chaosu piękno ładu. Tyś spokojem wśród niezgody, bezradności Tyś jest radą. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski.
Te zbliżenie zaróżowi, pulsem życia wzrostu drżeniem. Narodzimy się na nowo, ciemność stanie się promieniem. Ogniu, żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światło, duchu blasku, duchu wichrze i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski.
Witam Was po raz trzeci. Bardzo się cieszę i dziękuję za Waszą cierpliwość i za to, że, że możemy po raz trzeci się pochylić nad treściami związanymi z tęsknotą i z pragnieniem. W tej trzeciej konferencji chciałabym dotknąć tematu pragnienia Boga i tak jak sygnalizowałam na początku, nie chcę mówić o naszym pragnieniu Boga, tylko o tym, czego Bóg pragnie względem nas. My mamy to doświadczenie, że pragniemy, czasem nawet strasznie pragniemy, ale właśnie nie tylko my pragniemy. Bóg również pragnie. Możemy sobie zadać pytanie, czego może pragnąć trójjedyny Bóg? Ten, który jest nieograniczony, wolny, mocny i w kontraście do człowieka absolutnie samowystarczalny. Ten, który jest doskonałą wspólnotą i jednością. A jednak Bóg, będąc miłością, pragnie jej udzielać człowiekowi i odpowiadać na jego miłość. Ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że miłość jest naturą Boga, że Bóg nie potrafi nie kochać, a jeśli nie znajduje w nas pełnego odzewu, to pragnie.
I właśnie to pragnienie miłości sprowadziło Boga na ziemię. Bóg stał się człowiekiem, przyjął postać sługi, stał się do nas podobnym we wszystkim oprócz grzechu, żeby na sposób ludzki opowiadać nam o sercu Ojca, które nas nieskończenie kocha. Syn Człowieczy przyszedł na ziemi po to, żeby nas odkupić i żeby nam pokazać miłość i pragnienie Ojca. Czego więc pragnie Ojciec nasz, Ojciec mój, ten, który jest w niebie? Jest taki bardzo ciekawy fragment w Nowym Testamencie, w Ewangelii Świętego Jana w piątym rozdziale, kiedy Jezus mówi, że czyni wyłącznie to, co wpierw widział u Ojca. A to znaczy, że Jezus widział i nieustannie widzi Ojca czyniącego. Ojca, który na wszystkie możliwe sposoby Jego i nas kocha. I dlatego Jezus, który wsłuchuje się w serce swojego Ojca, ofiarowuje samego siebie na śmierć, na okup za wszystkich. Pragnie, Jezus pragnie, rozpoznając pragnienie swojego Ojca, żebyśmy wrócili do Jego domu. Skoro jednak Syn czyni wyłącznie to, co wpierw widział u Ojca, to Ojciec, który jest złączony z Nim całkowicie, totalnie, również ofiarowuje nam siebie. Ojciec nie tylko ofiarowuje nam swojego ukochanego, jednorodzonego Syna, ale siebie samego. Ojciec i Syn w jedności Ducha Bożego ofiarowują nam siebie. I teraz w tej perspektywie wróćmy do pragnienia Ojca. Czego więc pragnie Ojciec mój, Ojciec nasz? Ojciec pragnie naszego zbawienia, czyli szczęścia. Pragnie również naszego scalenia, to znaczy pełni człowieczeństwa, która jest osiągalna tylko dzięki współpracy naszej rozumnej natury z łaską. I pragnie, żebyśmy się wzajemnie miłowali i żebyśmy byli jedno. To są trzy podstawowe pragnienia Ojca. Trzy podstawowe pragnienia Ojca. Żebyśmy byli szczęśliwi, czyli zbawieni, żebyśmy się wzajemnie miłowali i żebyśmy byli jedno. Syn natomiast, wpatrzony w Ojca i tchnący razem z Nim ducha miłości, kocha nas i wzbudza w nas miłość i pragnie naszej miłosnej odpowiedzi. Natomiast, żeby to nie była tylko teoria, to jasno tę miłość precyzuje i mówi: co uczyniliście jednemu z moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. A ponieważ ja i Ojciec jedno jesteśmy, to cokolwiek uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, nam żeście uczynili.
Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz? Kim jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. W braciach. Chrystus jest złączony przez tajemnicę wcielenia z naszą naturą w sposób niepojęty, a przez nasze związanie z Nim w chrzcie, w bierzmowaniu i Eucharystii żyje w nas. Obiektywnie Bóg w nas mieszka. I to jest prawda, którą musimy się karmić, łagodząc, jak mówiłam, te subiektywne, zmienne poczucia wartości i bezwartościowości. Bóg we mnie i w moim bliźnim, którego przyjmuję, mieszka. Bóg mieszka we mnie. Ja ci mówię, mówi Bóg, o twojej najgłębszej tożsamości, o twoim początku w Bogu. Tą prawdą musimy się nie tylko karmić, żeby leczyć nasz umysł zalękniony i powątpiewający, ale żyjąc, żyjąc tą prawdą, doznajemy coraz większego pokoju i żyjemy w pokorze jako ludzie szczęśliwi, będący i pozostający w rękach Ojca. Więc wiemy, że Ojciec i Syn pragną nie tylko nas, ale także naszego współdziałania. Co to znaczy? Jak mogę odkrywać pragnienie Ojca względem mnie? Pragnienie Ojca, czyli tak zwaną wolę Bożą, odkrywa się przez coraz większą bliskość z Jezusem, przez słuchanie Słowa Bożego i rozeznawanie natchnień Bożego płomienia, Ducha Prawdy i przez codzienne pełnienie woli Ojca, która nam się objawia w Słowie, w sakramentach i we wszystkich bez wyjątku okolicznościach życia. Więc wracam jeszcze raz do tego. Medytacja Słowa Bożego jako absolutna konieczność dla chrześcijan, dla uczniów Jezusowych i przyjaciół Jezusa, którzy pragną głębokiego upodobnienia z Nim. Medytacja Słowa Bożego, która jest koniecznością, koniecznością, żeby to Słowo w nas żyło, żeby było stałym, coraz bardziej spontanicznym, niejako odruchowym, duchowym punktem odniesienia. Udział w Eucharystii, jeśli to możliwe codzienny, i miłość do ludzi praktyczna. Miłość przyjaciół i miłość nieprzyjaciół. To jest podstawowa wola Boża względem mnie. I teraz tak, pełniąc wolę Ojca w codzienności, zaczynam jednak po pewnym czasie odkrywać, wewnętrznie jakby wiedzieć, jakiego rodzaju życia On dla mnie pragnie. Co jest równoznaczne z tym, że w tym rodzaju życia mogę osiągnąć szczyt człowieczeństwa. Właśnie na takiej, a nie na innej drodze miłości, bo tak mnie Bóg wewnętrznie ukształtował.
My najczęściej poszuki- poszukujemy wolę Bożą w taki sposób, że próbujemy zaczynać to poszukiwanie od drugiej strony. Zastanawiamy się, czego my chcemy. I trzeba ten y, kierunek poszukiwań odwrócić. Najpierw trzeba być przy Jezusie. Gorąco prosić Ducha Świętego, żeby nas prowadził i razem z Jezusem pełnić wolę Ojca w prostych okolicznościach życia. W intymności modlitwy pytać Go, czego ode mnie chcesz. Oddawać Mu się do dyspozycji i pytać. I w tym dwutakcie szczerych pytań i oddawania się do Jego dyspozycji nie ustawać. Wtedy odpowiedź zaczyna się wewnętrznie klarować. Najpierw więc relacja z Nim, potem działanie. Najpierw intymność modlitwy, potem szukania, szukanie sposobów realizacji mojego powołania. Najpierw Ojciec, Syn i Duch Święty, a potem dopiero bardziej szczegółowy scenariusz mojej codzienności. W moich pragnieniach zaczyna się wówczas objawiać wola, pragnienie Ojca, pod warunkiem jednak, że żyję w stanie łaski uświęcającej, zachowuję Boże przykazania i staram się z pomocą Bożą i z pomocą ludzi rozeznawiać, a potem pełnić na co dzień to, co Jezus by zrobił na moim miejscu. Co Jezus by zrobił na moim miejscu. I oczywiście, że Bóg powołuje grzeszników, ale bywa, i myślę, że musimy mieć ostrą świadomość tej prawdy, że grzesznik, i to nawet ciężki, ma o wiele krótszą drogę do świętości niż faryzeusz, który uważa siebie za sprawiedliwego, innych osądza, ale de facto Bożego zlitowania i miłosierdzia nie potrzebuje. Grzesznik, który staje w całej prawdzie i skrusze, który otwiera się na miłosierdzie Boże, ląduje po prostu bezpośrednio w ramionach Ojca. Pragnienie zmiany i pokora przywołują ogrom Bożych łask i zmiłowań, a podjęcie tej łaski potrafi nas głęboko przemienić, rozszerzyć naszą głowę, naszą, naszą wolę i nasze serce. I wtedy dopiero rozpoczyna się prawdziwa przygoda. Krok za krokiem zaczynam wiedzieć, co mam robić w sprawach codziennych i ku czemu Ojciec mnie wzywa. Więc muszę się też przypatrzyć w całym, całym tym procesie temu, w jaki sposób i czym mnie Ojciec Niebieski nasyca. Co powoduje, że jestem bardziej szczęśliwa, bardziej dojrzała, bardziej spokojna, wewnętrznie scalona. Czy On mnie w dużej mierze pragnie sycić bezpośrednio poprzez relację intymną z sobą, czy pociąga mnie głównie ludzkimi więzami?
A co do głodu Boga, co do pragnienia Boga, chciałabym, żebyśmy się przejęli tym i popatrzyli, żebyśmy nie, nie byli aż tak nierozumni, że nie możemy zagłodzić Boga podczas wspólnej z Nim wędrówki, kiedy On głosi nam Ewangelię o Królestwie, przepowiada nam konkretne słowo, a my Go nie słuchamy. Kiedy pragnie nas uzdrawiać, a my się temu uzdrowieniu opieramy. Bo łatwiej nam często żyć bez podjęcia trudu zmiany i wytrwania w tej zmianie, bez utraty tego, co może stanowić jakieś nasze e, poczucie bezpieczeństwa. Kiedy On pragnie być bardziej z nami, a my możemy od Niego uciekać, bo e, czasem się do tego nie przyznajemy, ale bywa, że tak jest, że sądzimy, e, że na pewno chce nam coś zabrać i dlatego nie jest bezpiecznym partnerem dialogu i życia. Lepiej byłoby mieć Boga pod kontrolą, lepiej byłoby trzymać Jego niebezpieczną miłość na pewien dystans, bo może chcieć wszystkiego. Miłość Boga może zostać zagłodzona także poprzez moje zbytnie skupienie na sobie i moją małą uważność wobec ludzi, z którymi żyję, z którymi Bóg moje życie spotkał, wobec których pragnie, bym ja wniosła w te konkretne sytuacje, relacje, spotkania i zobowiązania Jego Chrystusową miłość i obecność. Wiecie dobrze, że święty Franciszek, zbiegając z Lawerny, wołał jak szalony, że miłość nie jest kochana, miłość nie jest kochana. Więc brzmi ten apel od świętych, brzmi ten apel od tych, którzy rozumieją, wewnętrznie dotykają w całej pokorze miłość Boga. Kochaj tę miłość. Kochaj ją w braciach, kochaj ją w siostrach, we wszystkich bez wyjątku. Przebaczaj nieustannie, pomimo, po, ponieważ miłość bez przebaczenia karłowacieje. Miłość bez przebaczenia nie istnieje. A kiedy kochamy, to Jezus w nas i przez nas kocha, patrzy, dotyka, radzi, umacnia, pielęgnuje, pociesza. Więc skąd chcemy czerpać najgłębsze nasycenie? Czy Bóg pociąga mnie do tego, żeby przez miłość małżonka, miłość do małżonka, najbliższego człowieka na ziemi, żebym przez tę miłość szła ku Chrystusowi, odkrywając w twarzy drugiego najbliższego człowieka twarz Chrystusa? Czy pociąga mnie do bezpośredniego spotkania z Nim w wyłącznej miłości i wzajemnym oddaniu i do kochania tą wzajemną miłością wszystkich ludzi?
Jedno jest pewne i to chciałabym, żeby z całą mocą wybrzmiało, że wola Boża, wola Boża, czyli pragnienie Boże, nie jest zamachem na naszą wolność. Wola Boża jest miłością w stosunku do nas. Możemy Mu zaufać, możemy zaufać Jego pragnieniu, bo ono jest święte i prowadzi do świętości. On nie chce nas zniszczyć, ograbić z żadnego dobra. On nie chce nas unieruchomić, ale naprawdę jak nikt inny pragnie naszego największego rozkwitu. On widzi dalej i widzi więcej. I myślę, że kiedy zrobimy po raz kolejny ten krok zaufania w Jego kierunku i niejako wejdziemy Mu na barana, to zobaczymy więcej. Popatrzymy na życie swoje i innych i na całą otaczającą nas rzeczywistość z Bożej perspektywy. Zaczniemy przeżywać życie razem z Nim i w Nim, patrząc na nią Jego oczami i rozumiejąc, interpretując życie dogłębnie, całościowo, Jego mądrością. Powiem Wam na zakończenie tej konferencji, że odnajduję to wydarzenie, które przywołałam na początku z Ewangelii według świętego Jana, kiedy Jezus mówi, że czyni wyłącznie to, co widział wpierw u Ojca w Eucharystii. Mam świadomość tego, że tak jak Jezus czyni wyłącznie to, co widzi wpierw u Ojca, tak my, którzy jesteśmy nie tylko Jego braćmi, ale uczniami i drugimi Chrystusami, powinniśmy wejść w to samo dążenie. E, widzimy pod zasłoną znaków, mając świadomość tego, co wydarza się na ołtarzu eucharystycznym, że nie chodzi tylko o przyjęcie Słowa Bożego i przyjęcie Komunii Świętej, ale o realne, duchowe uczestnictwo w tajemnicy zbawienia. Widzimy, jak tam Syn oddaje się Ojcu i jak wygląda miłość. Powiem Wam, że ile razy zachowuję żywą wiarę, bo jak nie zachowuję wiary, no to nie mamy o czym mówić, ale ile razy zachowuję żywą wiarę i duchowo widzę ten dialog ofiarny, obdarowywania życiem i składania życia, który się dokonuje na ołtarzu, jeśli go widzę, e, przenikając przez zasłonę sakramentalną do wnętrza, do wnętrza tego wydarzenia, zyskuję największy motyw e, dla miłości ofiarnej w życiu codziennym. Miłości, która sięga e, serca Boga e, i dla której żadne okoliczności nie są przeszkodą.
Żadna pustynia nie jest przeszkodą. I nawet psychika, która na pustyni doświadcza skrajnego ogołocenia, jest zaproszona do tego, żeby duch ją opanował. Żeby duch ją opanował w taki sposób, nie tylko żeby doświadczała jakiejś wielowymiarowej ulgi, ale żeby widziała sens wszelkiego trudu i radość z tego, że uczestniczy się w ratowaniu i przybliżaniu siebie i braci do serca Ojca i do domu, za którym wszyscy tęsknimy. Amen.
Panie, moje serce się nie pyszni, oczy moje nie są wyniosłe. Wprowadziłem ład i pokój do mej duszy, uwielbiać Cię, Panie, chcę. Niech przyjęcie ciała i krwi rozproszy ciemność, ocali od zwątpienia i skutecznie leczy. Panie Jezu Chryste, mą duszę i ciało. Panie, niespokojne moje serce, póki jest choć wiele w Tobie, szukam Ciebie w dzień i szukam Ciebie nocą, w Tobie nadzieja mam. Niech przyjęcie ciała i krwi rozproszy Ciemność, ocali od zwątpienia i skutecznie leczy. Panie Jezu Chryste, mą duszę i ciało. Niech przyjęcie ciała i krwi rozproszy ciemność, ocali od zwątpienia i skutecznie leczy. Panie Jezu Chryste, mą duszę i ciało.